Witajcie moje, moi widzowie. Dzisiaj zaczynam. E, co to jest? Gdzie ja jestem? A to jest właściwie serwer pewnego znanego youtubera. Odpowiedź youtubera znanego z Fortnite'a, ciekawostek i co będzie w następnym filmie. Ja prezesa. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi, kto to youtuber, to niech napisze w komentarzu dobrą odpowiedź, że po prostu dam serwis. Jeżeli ktoś <laughs> już widział co, to już wiadomo, kto jest. Ja, Jezus, już nie wysło. Kurde. No dobra, ale po co ja tu jestem? Po co to nagrywam? Właściwie, po co wy tu jesteście? Ja bym chciał wam przedstawić ten serwer od samej nitki. No to, jak widać, jest spawn. Spawn jest robiony na podstawie, przepraszam, jest zrobiony na podstawie yy, wioski z, można powiedzieć, z połowy z Fortnite'a. No można powiedzieć, że to jest taka, no niby wioska z tej góry, coś takiego. Ale uwaga, ten serwer jest jeden na jeden dwanaście dwa i jako jedyny ten serwer ma mega drop i są nowe bronie. Mogę wam pokazać nawet. Na przykład wchodzimy do takiej wieży. Tak, wchodzimy. I coś się pojawia. I tak myślę, co to jest, co to jest? Tak myślicie. A to jest po prostu sekretna recepta mieca. No to po prostu zbieramy. I jest takie coś takiego. To jest komenda na działkę. Nie patrzcie, na dom jest w remoncie, można powiedzieć. I jak można powiedzieć, każdy ma działki. Są konkursy prowadzone na serwerze. Są sławni ludzie, na przykład Y, Jajuuu. No może jak ktoś napisze, to będzie może. I są takie rangi jak V I P, V I P plus, no jak król, Jajuuu, no to wiadomo. Syn króla to jest, nie wiem, co tam jest. Są administracja jest dosyć często, codziennie można powiedzieć. I jest jedna ranga, której na pewno nie, nie było na survivalu. Tak? Wspierający. Ale pytacie się, jak zdobyć wspierającego na serwerze? Po prostu trzeba wejść na YouTube'a. O, zrobić przecinek.
To trzeba wejść na YouTube'a, wejść na kanał YouTube yy, Jajuuu Ty i po prostu co zrobić? Trzeba dać wspierającego. To kosztuje piętnaście złotych miesięcznie, ale są takie komendy jak Ender Chest.